Dobra.
Przed zmianą godziny w kasie fiskalnej należy upewnić się, czy kasa fiskalna jest wyzerowana po raporcie dobowym. Jeśli nie, w pierwszej kolejności wykonujemy raport dobowy. W kasie Novitus Nano E raport dobowy wykonujemy następująco. Przyciskamy klawisz F, następnie klawisz menu. Klawiszem kod przechodzimy do raportów, czyli przyciskamy jeden raz. Na wyświetlaczu pojawia nam się menu raporty. Potwierdzamy klawiszem OK. Na wyświetlaczu mamy raporty, raport dobowy. Potwierdzamy klawiszem OK. Kasa pyta, czy drukować raport dobowy? Potwierdzamy klawiszem OK. Kasa pyta, data jest poprawna? Sprawdzamy, jeśli data jest poprawna, przyciskamy klawisz OK. W tym momencie drukuje się raport dobowy. Teraz możemy przystąpić do zmiany godziny. Należy pamiętać, że godzinę możemy zmienić jednorazowo nie więcej niż o sześćdziesiąt minut. Wycofujemy się klawiszem C do menu głównego. Ponownie wchodzimy do menu, przyciskając klawisz F, klawisz menu, klawiszem kod przechodzimy do punktu czwartego ustawienia, następnie potwierdzamy klawiszem OK. Na wyświetlaczu pojawia nam się napis ustawienia zegar. Potwierdzamy klawiszem OK. Kasa pyta nas, która godzina. Pokazuje aktualną godzinę. My ją przestawiamy o godzinę do przodu, czyli jeśli mamy siedemnastą dwanaście, zmieniamy na osiemnastą dwanaście. Potwierdzamy klawiszem OK. Wydruk oznacza, że zmieniliśmy godzinę. Klawiszem C wycofujemy się do głównego menu.